Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunety i witam Was w takim małym unboxingu na moim kanale. Dzisiaj unboxing odbywa się na dworze, na tarasie, bo jest tak piękna pogoda, że szkoda siedzieć w domu. Darowałam Wam już tutaj otwieranie pudełka, więc od razu przechodzę do rzeczy. Pierwszy tom jest to piąty tomik Vampire Knight. Kolejny to siódmy tomik Vampire Knight. Następny to dziewiąty tomik Vampire Knight. Jeżeli, jeżeli chodzi o Vampire Knight, jeżeli ktoś z Was ma do sprzedania ósmy i trzynasty tom Vampire Knight po polsku, to ja chętnie go odkupię nawet po oryginalnej cenie, czyli po dwadzieścia złotych za tomik, ponieważ bardzo trudno dostać ten ósmy i trzynasty. No, mi się na razie nie udało ani na Allegro, ani na Facebooku, na żadnych stronach, więc jeżeli ktoś z Was ma do sprzedania ten ósmy i trzynasty tomik, to ja chętnie go odkupię. Kolejnymi mangami, które kupiłam, to Q Q Sweeper drugi tomik, Bestia z ławki obok trzeci tomik i trzeci tom Zerowej Marii i Pustego Pudełka. To wszystko w tym unboxingu. Dziękuję Wam za oglądanie, za wysłuchanie. Zajrzyjcie na mojego Facebooka i do usłyszenia. Cześć!